Dzień dobry wieczór, proszę Państwa. Dzisiaj coś a dla prawdziwych mężczyzn. <laughs> A dokładnie szmalczyk. Kupiłem wczoraj przecudnej urody e, słoninkę i dzisiaj będę ją wytapiał. E, no przy okazji będzie jeszcze jeden, e, jedna produkcja, najprawdopodobniej dzisiaj, w każdym razie dzisiaj muszę ją zacząć. No, ale co z tego wyjdzie, to nie wiem. W każdym razie spróbuję coś nagrać. No, a teraz wracamy do szmalczyku. Smacznego. Właśnie udało mi się dostać taki przepięknej, takiej przepięknej urody boczuś, proszę Państwa, ale to takiej naprawdę przepięknej urody. No sami zobaczcie, jak on jest cudny, jest taki grubiutki, taki elegancki jest, no super jest. I z tegoż właśnie boczusia będziemy robić, e, znaczy ja będę robił, e, ja będę robił szmalczyk. E, wykonanie szmalczyku to jest, e, są tak dwie metody. Jedna metoda to jest za pomocą tegoż właśnie, takiego właśnie urządzenia, który, o właśnie takiego, czyli noża. Musi być ostry, jedyny warunek. Lub za pomocą, no nie telepaj się, proszę cię, oczywiście ja tradycyjnie jestem nieprzygotowany, lub za pomocą czegoś takiego. To są sitka do maszynki. Eee, o grubych oczkach, o bardzo grubych oczkach, względnie coś takiego, co nazywa się szarpak. To jest, no tak nie bardzo widać, ale dobra. No w każdym razie. <clears throat> Można, to jest dla leniwych, tylko że wtedy te skwarki są jakieś takie, no kurde, niekoniecznie za bardzo, więc no jakoś tak. Wolę jednak ciachać za pomocą noża. Co za chwilę będę czynił.
No i teraz jedyne co zostaje to z tytułu tego, że to już jest tak o właśnie przecudnie ukrojone. Kostka jest różna, jedna jest grubsza, jedna jest cieńsza, różnie bywa. Teraz, aha, moment, już tam wszystko macie. Dobra, teraz odpalamy ogień. No, ja muszę tu posprzątać. Yy, z resztki tej, co mi została, to jest, proszę Państwa, tak, tu, w tym miejscu to jest przygotowane już na skwareczki do pierogów, niestety gotowych, a to jest już przygotowane do, no w najbliższym czasie będę robił, będę robił schab parzony i te pasecz, tymi paseczkami słoninki będę ten rzeczony schab nadziewał. No a teraz należy się uzbroić w cierpliwość i to konkretną cierpliwość i poczekać, aż to się po prostu wytopi. Co chwilę niestety trwa. I tak to, proszę Państwa, po chwili wygląda. E, teraz będę musiał zmniejszyć ogień i e, trzymam aparat w ręce, dlatego mi się, dlatego obraz się rusza, bo ja się też ruszam. No i teraz trzeba zmniejszyć ogień i na bardzo, bardzo wolniutkim ogienku e, dalej to wytapiać. No i tyle, no. To cała robota. Niby niedużo, ale stania w cholerę.
A few moments later.
No i teraz tak, proszę Państwa, podsumowując cały, e, cały to, właściwie szmalczyk jest już do... No, złap, złap, złap. Jest już, e, bo jeszcze trochę skwarki zaczną się palić. To jest niepożądany efekt. No i... No, i za chwilę trzeba go będzie zacząć rozlewać do słoiczków. Ja go już wyłączę. Jeszcze niech on chwilę postoi i proszę Państwa, o, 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 o. Tak to wygląda. No i czas, proszę Państwa, szanownego, na rozlewanie tegoż właśnie e, ustrojstwa. Rozlewanie odbywa się do słoiczków. To trzeba rozlać, póki jest gorące, bo potem ja używam do tego takiego czegoś. Nie wiem, czemu to coś jest brudne. O, jakie to jest brudne. No, no tak, bo leży tam, to się zabrudziło. <clears throat> Zakurzyło się trochę. Ale to nic. Wytrzemy i będzie dobrze. Dobra. No i to tak. O. No, proszę się. Tak. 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 I jedziemy. O! Zrobiło się, proszę Państwa, elegancie. Genialne. Ja oczywiście nieprzygotowany jestem. Tradycyjnie jak zwykle, nic nowego. O, właśnie. E, dobra, nie będzie tak. O. Tak. No ale trzymaj się. Dobra, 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 gdzie ten talerz jest? Jest. Dobra, może być ten ze szmalcem. Eee, dobrze. Okej. Trochę przetrzeć. Chociaż one są czyste, bo to było wszystko myte. Zakręcamy i ała! Odstawiamy. Drugi.
To jest, tym się, to, to, tym się akurat bardzo dobrze nalewa, bo to nie brudzi się gwint i potem nie trzeba go takiego gorącego wycierać. Powiem wam, że nawet się to całkiem, całkiem ładnie wytopiło. I nawet to wszystko całkiem, całkiem ładnie idzie. Uch, się rozpędziłem. Drugi słoiczek. A. No, czyli tradycyjnie wyjdą chyba trzy. Już naciskiem na chyba, bo tak do końca to nie wiem. Ale trzy powinny wejść. Nie wiem, nie wiem jak tą kamerę ustawiać, gdzie, w którym miejscu, żeby to miało wszystko ręce i nogi. Dobra. No ja myślę, że to już mogę wlać. Nawet już tak. Całkiem całkowicie. No i dobrze. Teraz to trzeba... O Jezus. To trzeba wygarnąć. Gdzie to jest? Jest. Dobra. I w tym rondelku potem będzie... Będzie... No tak nie widać. Będzie smażona kiełbaska. No tak, żeby... Nie, nie, tak trzeba zrobić tak. I zrobić to tak. Po swojemu. Dobra, no, <clears throat> poszło. Tu jest troszkę więcej. No właśnie, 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 właśnie. Ostatni. No, tu jest trochę więcej, tam jest troszkę mniej, ale to nie szkodzi. Dobra. A, kurde, jakie gorące. No. No i proszę Państwa, gotowe. Popakowane. Teraz trzeba poczekać, aż wystygnie. Po czym się zrobią... Znaczy, no on się zatka, bo one mają ten wieczka klikane. I on się powinien za-, zakliknąć. A tutaj później zrobię sobie elegancko kiełbaskę z cebulką. No i już na kolację.
No i tak, to zrobione. Tylko że teraz, proszę Państwa szanownego, trzeba zrobić najgorsze teraz przede mną. Trzeba to kutwa ogarnąć. No i teraz, proszę Państwa, przechodzimy do degustacji ostatecznej. Sól. Oczywiście odrobinkę soli. I smacznego Wam życzę. Bo jest to coś wspaniałego. Swój chleb ze swoim swojskim szmalczykiem. On byłby lepszy, ten szmalczyk, jakby było, no jeszcze była lepsza słonina, bo ta była owszem niezła, ale to nie było to, co zazwyczaj kupuję. Ale jakby nie było. Jeżeli kupicie odpowiedniej grubości słoninkę, dobrze ją wytopicie, pokroicie ją według własnego uznania, to nie ma o czym więcej mówić. Jeszcze raz smacznego i trzymajcie się zdrowo i ciepło i smacznie. Do zobaczenia i do usłyszenia wkrótce. Na razie. Cześć.